Wybór diety odchudzającej? Nic prostszego. Rzut oka do jednego z tysięcy portali internetowych i gotowe. Można gubić kilogramy.
Ja mam swoją. Nie dopuścić do przytycia.
No, owoców i warzyw trzeba dużo jeść przede wszystkim. Chodzić, gimnastyka.
Słyszałem o jakiejś kapuścianej czy jakiejś tam.
Jeść wtedy, kiedy potrzeba i nie jeść, nie przejadać się.
Dieta z internetu to fatalny pomysł, przestrzegają eksperci Olsztyńskiej Szkoły Wyższej, od lat badający działanie rzekomo cudownych diet. Błyskawiczna utrata wagi nie ma nic wspólnego ze zdrowiem, nie mówiąc o częstym tak zwanym efekcie jojo. Dlatego dietę zawsze powinien dobierać specjalista.
Pomaga w edukacji dotyczącej różnorodnych jednostek chorobowych, na przykład przedstawia produkty zalecane i przeciwwskazane w danej jednostce chorobowej, prowadzi również monitoring diety.
Ale badania naukowców OSW wskazują jeszcze inne elementy zbliżające do wymarzonej sylwetki. Poza dietą to wysiłek fizyczny i wsparcie psychologiczne.
Bywają momenty zwątpienia, bywa też tak, że człowiekowi tej motywacji może trochę brakować. Poza tym czasami gdzieś tam pod różnymi problemami zdrowotnymi kryją się też problemy psychologiczne, których sami jakoś nie jesteśmy w stanie rozwikłać.
Co podkreślają badacze Olsztyńskiej Szkoły Wyższej, pojęcie diety, mimo że kojarzone z odchudzaniem, nie ogranicza się do utraty kilogramów. Odpowiednio dobrany model żywienia może zapobiegać chorobom, a także wspierać proces leczenia.
Więcej o pracy badaczy Olsztyńskiej Szkoły Wyższej imienia Józefa Rusieckiego podczas Nocy Naukowców.
26 września przyjdź na Bydgoską 7 w Olsztynie.